Siemanko, z tej strony NextBu, a ze mną jest...
The Minecraftek.
I...
Self.
Dobrze. E, to co, to zaczynamy. Kto prowadzi? Dobra, Selfo prowadzi. Lecisz.
Nie!
No dobra, to ja prowadzę na Supermana. Dobry Selfo. Dobry NextBu.
Superman jest zawsze ostatni.
No podobny trochę.
Kto to?
Dobra, idziemy. Dobra.
To, to da.
A kto tak umie jak ja? Coś takiego. Dobrze.
Dawać wszyscy tak w trójkę idziemy. Tak o. Chodź. Chodź tu, chodź tu, ej! Obok siebie! Taki rządek.
Dobra, lecimy.
Wszyscy tak robimy.
Dobra, przepraszamy za, króte, za krótką przerwę. Idziemy budować. Niespodziewana niespodzianka nastąpiła.
Uuu.
Dobra, tu jest nasza kopalnia.
O!
Selwo, za, zademonstruj państwu kopalnię.
Owca! Owca tam jest.
Dobra, widzę, spokojnie. Chomik!
Zabij owcę.
Chomik! Dobra. E, zademonstruj państwu kopalnię.
Puchacz pospolity, go tak nazywam.
Tutaj. Selfo, kogo chcesz pozdrowić?
Tutaj, tutaj trzeba spaść.
No, no dobra, ja prezentuję serwer.
Dobra.
Tu jest wielki grób jakiegoś zombiaka.
Mhm.
Zombiaka, zombiaka. Tutaj jest domek wiedźmy.
No.
Tam jest Atlantyda Achillesa.
Dobra.
A tam jest góra Selfa. O, bo Olimp jest zajęta już.
Dobra. To lecimy tutaj teraz. E, ty tu rób kopalnię, ja idę e, na moją magiczną wyspę budować domek, a ty się...
Nie, tam jest ciemno. Ja cię będę śledził.
A ty będziesz moim tym detektywem, dobra? No. To lecimy.
Te odgłosy są w grze u kogoś.
Patrz, patrz, tonę, tonę.
Ty, czemu takie czarne kropki są pod wodą?
Ból, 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 ból.
Zobacz.
Ty, no nie wiem, to na pewno dwutlenek yy, węgla rozkłada się w wodzie, wiesz? Dobra, chodź. O ty dziadzie, nie, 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 ja się...
Przyspieszę cię. Spieszyłem ciebie.
No to ja też cię przyspieszę.
Nie, zostaw.
Ty piątego levela nie mam.
Nie dałbyś rady, co? Ha!
O fuck. Dobra, lecimy.
To rzuć mi miecz.
Jak tam rąbiesz te yy, skały?
Rafał, zobacz.
A rąbam, rąbam te skały.
Dobra, rąbaj, rąbaj.
NextBu, zobacz.
Co jest?
Jakaś latarnia.
No co ty? Nie zauważyłem.
Idziemy ją zwiedzić.
Ty, dziwne.
Idziemy ją zwiedzić. Tak jak to jest tutaj Hello Brand, ona się skopiuje, zobacz.
Idziemy, idziemy. Oczywiście zapraszamy wszystkich na serwer. I P będzie w opisie, jak i w tytule.
To lecimy magi- do magicznej wyspy.
Prawdziwy survival, możecie niszczyć siebie i od razu fajny jest plugin, że...
Dobra, dobra. A weź idź pierwszy, bo z tobą to nic nie wiadomo. Ja się z tobą boję.
Ja spadłem.
Idź pierwszy.
Możecie zapyli w dupala.
Dałem ci speeda.
Powiedz im, że jest taki fajny plugin, że się expi i wtedy możesz nosić miecze. O, to wtedy wbiją.
Uważaj, żebyś nie spadł.
Wtedy. Co ty, ja bym spadł? Ja tyłem mogę wchodzić.
A co? A nie wierzysz mi?
No nie, nie spadł.
Nie wierzysz mi? Że spadniesz? Dobra, idź do góry.
Nie spadłem, nawet jakbyś mnie bił.
Pusto. Nudy. Poczekaj, zobaczymy czy...
Ej, zobacz, tam są owce, ja tam nie schodzę.
A patrz, tam jest moja kopalnia. Gdzie ty jesteś?
Jestem na górze.
No, stój w miejscu do cholery. No.
Zobacz, tam są owce, gdzie, gdzie one były. O nie! O nie!
O fuck. Chomiki!
Tam ma za kryształu, muszę ją rozwalić.
Ej, zostaw, zostaw!
O nie!
Ja cię kręcę.
O.
Żyjesz? Żyjesz czy nie?
E, żyję.
Ile masz H P?
Praktycznie. Już zginęła, bo owca mnie zabiła.
U.
Zginęłem, owce atakują.
No to co, to nie będę e, raczej ryzykować. Zejdę sobie spokojnie po schodach.
U! Nie mogę używać nawet, kurde, drewnianego miecza. Muszę łopatą napitalać szkieleta.
No to napieprzaj tam lewle. Trzeba expić. Dobra, ja już idę. Tam do was. Pomóc wam trochę.
Weź moje Q całe, bo ja tam miałem takie fajne.
Ja pod ciebie nie biorę, chłopie.
Takie pytanie, komu wy wybuchł creeper?
A może skorzystam.
Bo tutaj mam małe urwanie głowy.
U, a co to jest tak smacznie?
O nie. To jest z archiwum X takie coś.
A czemu uciekasz? Dobra. Zaliczona, nie no.
Ej, Serwo, chodź ze mną.
Się z tobą boję.
Chodź, nic ci nie zrobię.
Poczekajcie, aż dopłynę.
Serwo.